Z Panasonica, facet skąd jest? Olkusz, Rafał jakiś.
Halo?
Dobry wieczór, pan Rafał?
Tak?
Panasonic tutaj jest, amplituner, głośniczki.
Tak, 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 dzień dobry.
Dobry wieczór, tak. Mm, Pan jest z Olkuszy, ja jestem z Krakowa.
Dobry wieczór. Tak?
To, to na przykład bym mógł przyjechać do pana po odbiór, ale najpierw mam parę pytań, bo nawet nie wiem, jak to gra, bo mam taki pub i do pubu bym chciał to zamówić, żeby nagłośnienie było, wie pan, tam strasznie cicho u nas jest.
Aha, rozumiem. Oczywiście. Powiem, powiem panu tak, że głośniki, raz była organizowana mojego szwagra, że tak powiem, osiemnastka, no i to tam, że tak powiem, spokojnie sobie dało radę. To nawet tylko dwa głośniki, te duże, prawda?
Mhm.
Tamte są już, tamte są, prawda, jako, no sprzedaję cały zestaw, sprzedać wszystko, wszystko razem. Także grać to naprawdę, naprawdę gra fajnie.
Mhm. A
Także ciężko, ciężko, że tak powiem, pan, panu coś jakoś to, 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 że tak powiem, przedstawić, jak to może grać. No ale, ale naprawdę, naprawdę nie wiem, jak
powiem tak, sto metrów, sto metrów kwadratowych na głośni, ściany będą latać, tak?
no powinno to być, powi, powinno sobie to dać radę, nie? Tam jest moc, mo, siedemdziesiąt watów, jest chwilowa, jest, jest sto dwadzieścia, prawda? E, przy tych głośnikach.
O, to nawet lepiej, nie?
No, a siedemdziesiątka jest tak, taka ciągła, prawda? No, a to wiadomo, że, że
Weźmie, weźmie pan włączy to na chwilę, co? Włączył, da pan radę, bo ja bym chciał usłyszeć, jak to działa.
a w tym, w tym momencie nie dam rady tego włączyć. Nie dam rady, byśmy musieli się, że tak powiem, ja bym musiał to spiąć i wtedy, i wtedy cokolwiek tam, że tak powiem, włączyć, tylko, tylko że ja nawet nie mam tego.
Czemu? To, to za ile zadzwonić?
A to nie, to nie dzisiaj, bo ja w bloku mieszkam, to nawet panu tego nie odpalę teraz.
A, bo szyby wypadną.
Tak, no może nie szyby wypadną, ale sąsiedzi mi, mi za, z, z, zaraz będą tutaj pukać, nie?
To zrobimy tak, bez włączania.
Także tutaj
Da się zrobić tak, żeby szyby wypadły? Da się, nie?
powiem szczerze, no nie wiem, czy tak do końca mają wypaść szyby, ale, ale no fajnie to gra, no, no nie ma co ukrywać. No. Jest, jest to jakiś tam, prawda, że tak powiem, albo możemy się tak umówić, no jeżeli pan będzie chciał, to możemy pod, może pan podjechać, a ja to po prostu zepnę, że tak powiem, jak będziemy mieli chwilę dwu, y, wolnego czasu, no i wtedy sobie pan, prawda, że tak powiem, posłucha. Może w ten sposób.
Aha, nie no, nie trzeba. Ja już jak coś będę przyjeżdżał, to po odbiór. Ale wie pan, kiedyś mieliśmy kolumnę taką mm, z tego, z Pionera, to powiem panu trzysta coś wat, to jak pie, pieprznęło, to koledze się kupę chciało, to się koleś zesrał, nie?
Mhm.
Tak piznęło.
No wiem, wiem. Wiem.
Wystraszył się.
Powiem panu, powiem panu, że tak, że no tutaj by trzeba było, to było bardziej zrobione pod kino domowe, prawda, jeżeli chodzi to, o tą czystość dźwięku i, i tego, ja to naprawdę bardzo mało razy używałem, a, a tak jak mówię, e, pod tym kątem, no jakoś tam pubu czy tam czegokolwiek nie nagłaśniałem tym, e, tylko bardziej to było używane tutaj w domu, e, ale mówię, no daję sobie radę, że tak powiem, no.
Moim zdaniem, mo, moje zdanie jest takie, nie?
A skąd wie...
Trzeba byłoby, tak jak mówię, no zobaczyć.
A skąd pan wie, że kolega się zesrał?
Tak.
Co, miał pan jeszcze mocniejsze głośniki?
Nie, wie pan co, jest taka sprawa, że ja nie miałem mocniejszych, mówię, że mi to, mi to wystarczyło, nie?
Rozumiem.
Tak jak, tak jak działało, no. Także tutaj kwestia do, do, że tak powiem, użytkowania domowego.
Aha.
Tak mówię, no trzeba byłoby albo podjechać, sprawdzić, a jak coś, no to, no to ja mówię, jest to wystawione, można sobie nawet podejść ewentualnie, jak pan jest z Krakowa, bym radził na przykład podejść do, nie wiem, Media Marketu, czy, czy, czy gdziekolwiek zobaczyć o podobnej mocy głośniki i jak, jak działają. Oni tam mają to spięte, można sobie zobaczyć, jak to gra, nie? Chociaż nawet te, te dwie sztuki, żeby pan wiedział, jak grają. A reszta już tych, te, te, te trzy dodatkowe, co są, no to już tylko będą, że tak powiem, współgrały z tamtymi, nie?
No ale pierdoli, aż mnie trzęsie. Ale gada facet. No dobra, to krótka piła. Do pana jakoś jeszcze jutro po siedemnastej zadzwonię i się na termin ustawię, kiedy bym podjechał, co?
Dobra, dobra, spokojnie, nie ma problemu. Ja jestem pod telefon, tylko bym prosił właśnie tak nawet, na, nawet koło osiemnastej bardziej o telefon, bo ja jutro mam wyjazd taki pilny i muszę, że tak powiem, no nie będzie mnie na miejscu.
Dobra.
Tak, dobra? Tak, także koło, pod wieczór nawet można to być koło osiemnastej, także nie ma problemu na Dobra?
Mhm. Dobra, dziękuję. Mhm.
Dzięki.
Ej, było dobrze czy nie? Bo ja nie wiem, czy mam robić.